Tak, więc tak. Dziś jest ten dzień, to ślub Kaniego z Domką. Jak to opisać, nie używając słowa on są? Nie, jeszcze raz. <laughs> Cięcie. Jak dziś ukryć swój uśmiech na japie, kiedy związek tych dwojga dziś trafia na papier? Dla organów państwa to kwestia formalności, dla bliskich znajomych jasny przekaz miłości, dla wszystkich stąd wypływa rzeka radości, a przy okazji niezła wyżerka dla gości. Przepraszam, czy podane będą żeberka? Kani prosi o rękę, więc podana będzie ręka. Patrząc na Domkę, chyba się nie najemy, ale należy spostrzec, że oryginalne mamy menu. To wasze wesele, więc wszyscy się weselą. Ciekawe, która panienka pierwsza złapie welon, ciekawe, który kawaler pierwszy złapie muchę i ciekawe, które z was będzie lepiej zmieniać pieluchę. O. <laughs> No i
Yo!